Rybka mieszka w morzu. <laughs> Kto swój domek ma na dnie morza? Kto szaleje gdzieś na grzbietach fal? Kto świat podwodny zna? Kto sprytny jest i śmiały? Kto lubi się bawić i humor zawsze ma? Mała rybka, co ubranko ma jak tęcza. Popatrz, jak lśni, przez Neptuna kraj do nas lgnie. Przyjaciół tu wielu ma, a dno morza zabawy jej zna. Daj płetwę mi i płyń w dal, jak my zmyj żal. Po przygody na morze z nami rusz. Popłyniemy w dal za tęczową małą
Tęczowe rybki.
Ha, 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 ha!